Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Marta. Dzisiaj nagrywamy vloga kolejny raz, ponieważ ostatnio brakuje mi kamerzysty, więc nagrywam dużo vlogów. Zanim pojadę do stajni, to jadę do Cavallo, bo muszę kupić Aronowi siatkę na siano, bo ją podarł tą swoją. Więc muszę kupić jakąś nową, zobaczę, czy coś jeszcze mi wpadnie w oko, ale staram się nie kupować na razie, na razie sprzętu, bo mam go po prostu za dużo. Ale jak będę w Cavallo, to Wam pokażę, co tam jest nowego, fajnego. I co? Później jadę do stajni i zobaczymy. Siądę na Aronka pewnie, zobaczymy, co tam będę robić. A i w ogóle mam jakąś paczkę z Horseline'a, więc w stajni też zrobimy unboxing. Dobra widzowie, jestem w Cavallo i już Wam pokazuję tutaj rzeczy, które przyciągnęły moją uwagę i pokażę Wam zaraz też, co sobie wzięłam do kupienia, ale to zaraz. Najpierw pokażę Wam jakieś fajne produkty. Patrzcie, jakie ładne kolory flexonów. Ja nie jestem fanką flexonów, wolę Free Jumpa, ale te są takie ładne i te, i te, że aż sama mam ochotę je wziąć. Tylko niepotrzebne mi są kompletnie. Tutaj naczółki piękne i jeszcze coś, co chciałam Wam pokazać, co może Was zainteresować. To są rzeczy do hobby horse'ów. Tu macie hobby horse'y, a patrzcie na to. Patrzcie, jakie słodkie naczółki, serduszka i kantarek, halterek. Mega słodkie. O, i te skrzynki są też fajne. Tutaj wisi sobie nowa kolekcja Eskadrona. Oczywiście żaba, którą ma Aronek w boksie. I piękne czapraki. Strasznie kusi mnie ten zieleń. Strasznie mi się on podoba w ogóle. Na żywo on wygląda tak ładnie. Ja żałuję, że ja nie mam tego czapraka. W sensie któregoś z tego koloru, bo jest super. Ale nawet widzę, że w Cavallo już są chyba wyprzedane wszystkie zielone czapraczki. Jest tylko ten i ten, co tam wisi. I tu jakieś leżą, ale to są chyba powtórki z tego. Wyciągnę go wam. Ale ten mi się tak średnio podoba, bo w sumie nie jest aż tak bardzo brokatowy ani nic, tylko jest taki zwyczajny. Ale ten jakby był zielony, to by było mega. I drugi raz jak tutaj jestem i widzę ten kantar, to nie wiem, czego nie wziąć dla Aronka. On mi się tak podoba, ale jest dosyć drogi, już wam go pokazuję. Miałam go dostać w paczce z Eskadrona, ale z jakiegoś powodu nie przyszedł. Może go wezmę w sumie. Też Aron ma tyle kantarów, że muszę się nad tym zastanowić, bo on ma całą szafę kantarów. Hmm. Jak będę tutaj trzeci raz, będą znowu te kantary, to wezmę. Muszę się nad tym zastanowić. Gdybym nie miała tak wielu kantarów, to bym się w sumie nie zastanawiała. A tak to nie wiem, ale jest taki piękny. Dobra widzowie, wyszłam z Cavallo i zrobiłam zakupy. Już wam pokazuję, co kupiłam. Mam tutaj dla Sandry pudełka na paszę dla jej koni. Kazała mi wziąć. I lizawki dla jej koni. A dla Arona mam nową paszę i nową sieczkę. Będziemy wprowadzać coś nowego. Zobaczymy, czy mu posmakuje.
I tu na samym dnie jeszcze jest dla niego siatka na siano, bo swoją podarł. Więc mam dzisiaj sporo dźwigania w tej stajni, jak tylko przyjadę. Dobra widzowie, jestem już w stajni. Yy, ogarnęłam już sobie paszę, wszystko jest już w końcu wsypane do pudełek. Proszę bardzo, sieczka, tutaj też jest wsypana sieczka, musli, wszystko się zmieściło. Zrobiłam też Aronkowi tutaj pudełka na zapas, ma na mojej pace, resztę pudełek ma pod boksem yy, i idę po niego na padoczek. Tutaj jeszcze Aronek pod boksem ma swoje owijki, bo teraz Aron będzie miał codziennie ubierane owijki na noc, więc ma tutaj takie pudełeczko z jednorożcem, różowe owijeczki, podkładki, wszystko ma. Dobra, można iść na padok, czyli tam. Oczywiście idąc na padok trzeba podejść do kucyczków, bo już Bezik zarżał na powitanie. Bezik, chodź tutaj do mnie. Cześć, dzień dobry. To nie jest jedzenie, to jest uwiąz. Dzień dobry. Przywitaj się z widzami. Słodziak. Teraz jesteś grzeczny, nie? Bo już cię wykastrowali, to już jesteś dobry konik. Tak? Dobry konik. Ale masz grzywę paskudną. Jutro myślę, że trzeba koniecznie zrobić Bezikowi spa i Jasiowi, bo Bezik wygląda jak szogun jakiś z tą grzywą. Okropnie. A Jasiu, o dziwo, jest dosyć czysty. Cześć, mały szatanie. Niedobry. Dzień dobry. Co się tak szczurzysz? Co ci się dzieje? Taki ładny konik, a taką brzydką minę robi. Masakra. W ogóle jutro ma padać deszcz i ma być o wiele zimniej niż dzisiaj, a dzisiaj już jest dosyć zimno, że ja mam na sobie bluzkę na długi rękaw ocieplaną z pikera pod spodem, taką wiecie, mm, funkcyjną, taką grubą bluzę i mi jest naprawdę zimno, więc jutro na pewno zostawiam Arona w derce na padoku, bo jeszcze ma do tego padać deszcz, a on jest już starszym konikiem i on trochę więcej wymaga opieki po prostu i potrzebuje tej derki. I zastanawiam się, czy ubrać mu derkę taką, wiecie, z kapturem z tych nowych, czy którąś starą, bo ta nowa jedna jest z podszyciem polarowym i nie wiem, czy nie będzie mu za gorąco, ale w sumie polar to chyba, chyba będzie okej. A druga jest zwykłą plandeką i nie wiem, czy w niej mi znowu nie zmarznie. Muszę to przemyśleć i zdecydować, jaką mu dereczkę zostawię na jutro. O, proszę bardzo, jak Aronek biega. Wariat. On już czeka, żeby go sprowadzić z padoku. Zaraz, Aronek, po ciebie przyjdę, tylko muszę zobaczyć, czy jest prąd włączony na padokach, bo jak jest włączony, to on nie chce dostać kopa.
Jak będę otwierać padok. Przepraszam, koniu, ale co ty zrobiłeś z kantarem? Nie znam cię w ogóle, nie wiem, czy jesteś grzeczny. Wiem, że jesteś ogierem, więc mnie nie zabij, ale chciałabym cię tylko to poprawić. Dawaj ucho, już. Dobry koń. Dobra, idę do Aronka, bo on zazdrosny już patrzy. Cześć, Aron. Jesteś zazdrosny o to, że byłam u innego konia przez chwilę? Tak? Idziemy do boksu, chodź, pójdziemy. Aron tylko chciał wam przypomnieć jeszcze o subskrypcjach, <laughs> bo większość z was nie subskrybuje kanału. I Aron jest oburzony, patrzcie na jego minę. Dobra, teraz nie jest, ale ogólnie to przypominamy z Aronkiem wam o subskrypcjach. Zabieram go do stajni, czyścić się. Dobra, Aron już jest w boksie. Miałam chwilę namysłu, jak go prowadziłam przez tą derką i uznałam, że ubiorę mu jutro tą grubszą derkę, ponieważ w sumie to większość ludzi yy, derkuje już dzisiaj nawet konie, jeśli mają te starsze konie, które nie są golone, więc niech ma trochę grubszą, a jeżeli będzie mu za gorąco, to jutro mu ją zmienię, bo i tak będę z rana w stajni, więc mogę zawsze to sprawdzić, a lepiej ubrać mu kapturek i wszystko niż, niż nie. Dobra, yy, zróbmy teraz może unboxing jeszcze Horseline'a, bo zapomniałam o tym, więc muszę iść do auta po to wszystko. Dobra, widzowie, mam tutaj paczuchę z Horseline'a, którą pozwoliłam sobie już w domu otworzyć, bo trzeba mieć ciekawość, co w niej jest. Ale już Wam pokazuję. Tutaj mamy wypełniacze, ale pierwsza rzecz to jest Hyaluron Heal i jest to innowacyjny balsam przyspieszający gojenie ran i otarć. Na pewno się przyda, bo Aaron ma co chwilę jakieś rany, więc zobaczymy, czy sprawdzi się lepiej niż Skin Balm z Efola, którego uwielbiam, ale też to przetestujemy i zobaczymy. Do tego mam szampon. Szampon y, dla koni z problemami skórnymi. Aaron akurat nie ma żadnych problemów skórnych na szczęście, ale nigdy nie wiadomo, więc może się nam przyda, może nie. Jak coś to pożyczę Sandrze, bo ona ma po prostu więcej koni, więc może jej któryś koń będzie potrzebował. Nie wiem, ale takie coś jest zawsze przydatne. Dalej kolejny szampon chyba. Yy, cytronelowy szampon. Aha, to jest na owady. Bardzo fajne. Akurat sezon owadów już się skończył i tak w sumie też sezon na kąpiele też się skończył, ale w przyszłym roku na lato na pewno skorzystamy. To ma datę ważności jeszcze długą, więc nie zmarnuje się. I w ogóle mega fajny pomysł, żeby stworzyć szampon na owady. O, kolejny płyn, co to jest? Propisept. Płyn odkażający rany, czyli coś takiego jak yy, ten Flim coś tam plaster z Efola, podobne, tylko to jest bardziej odkażające niż po prostu zabezpieczające. Też się na pewno przyda, bo tak jak wiecie, Aaron lubi sobie robić po prostu krzywdę sam z siebie, więc takie rzeczy na rany się jak najbardziej przydadzą mi i Aaronowi. I ostatnia rzecz to są smakołyki, które otworzyłam, bo chciałam je strasznie spróbować. Ja sobie ten karton położę, poczekajcie.
Ja te smakołyki otworzyłam, bo chciałam je spróbować, bo widziałam na Instagramie, że Natalia mówiła, że one niby smakują jak Raffaello i pachną jak Raffaello, ale <laughs> powiem Wam, że one nie smakują jak Raffaello. Może koniom to smakuje, ale mi kompletnie nie. Strasznie są takie jakby suche i takie ciężko się je je, ale wiem, że dużo koni bardzo lubi kokosy, więc zaraz zobaczymy, czy Aronkowi posmakują te smaczki. Pachną ładnie, ale, ale to nie są moje smaki. Znaczy, ja kocham takie kokosowe rzeczy, tylko chodzi o to, że one są po prostu strasznie suche. Ja wzięłam troszeczkę i od razu musiałam popić strasznie dużą ilością wody, bo po nich po prostu chce się pić. Idziemy przetestować teraz smakołyki, czy Aron je próbuje zjeść. Mam tutaj smakołyczki. Tutaj mam koniczka. Aron, chodź zobaczymy, czy lubisz. Robimy test smaku nowych smaczków, proszę. O Jezus, czekaj, bo ja ci to źle daję. Tak Osia daje smakołyki przecież. Co, dobre? Aron w szoku. Nigdy kokosa chyba nie jadł. Ale smakują mu, więc to, że mi nie smakują, nie znaczy, że koniom nie smakują. Aron mówi, że git i chyba chce jeszcze. Dobre? Chcesz jeszcze? Po pojeździe dostaniesz, jak będziesz grzeczny. Dobra, test smaku zaliczony. Pamiętajcie o moim kodzie do Horseline'a Aron dziesięć, macie wtedy fajną zniżkę. Aron, uderzyłeś się! No, więc zamawiajcie ze zniżką, jakbyście chcieli zamówić te smaczki, albo jakieś suplementy, albo inne rzeczy z Horseline'a, to będziecie mieć po prostu taniej o dziesięć procent. Przypominam, kod Aron dziesięć. Dobra, mamy Aronka przywiązanego na stanowisku. Za chwilę biorę się za czyszczenie. Jeśli chodzi o sprzęt, to ubieram mu ten brązowy czapraczek z nowej kolekcji, do tego ochraniacza do kompletu, ponieważ chcę się nacieszyć tą nową kolekcją, jeszcze dopiero od niedawna ją mam i mi się strasznie podoba, więc będę teraz w nim po prostu dużo jeździć, bo jest prześliczny, patrzcie, jaki ładny w ogóle. Czadowy jest. Dobra, chciałam wam tylko przypomnieć, że nie istnieje po prostu lepsza odżywka niż ta do grzywy. I nie mówię to tylko dlatego, że mam współpracę z Efolem, tylko serio, ja bym nie wzięła współpracy, gdybym uważała, że produkty są, wiecie, do dupy. A ta odżywka jest po prostu kozacka. I to jest chyba jedyna odżywka, która sprawia, że Aron... Aron, co ty robisz? Że Aron ma po niej normalną grzywę, a nie jakiś koń z lasu, bo Aron ma tendencję do tego, że jemu grzywa się strasznie puszy, zresztą jak widzicie. A ja teraz popsikałam mu tą grzywę, poczekam chwilę i, i będzie zupełnie, zupełnie inaczej wyglądała niż bez tego. Naprawdę ona jest super, serdecznie polecam. Kupicie ją praktycznie wszędzie, myślę. I jest mega wydajna, bo jest dużo opakowanie i wcale dużo jej nie trzeba psikać. Tylko ja psikam tak dużo, bo po prostu nie wiem, nie wiem nawet dlaczego.
Aronek już na hali, ubrany w brązowy komplecik z Eskadrona. Teraz będziemy jeździć. Sandra jeszcze prowadzi jazdę, ale myślę, że zanim my zaczniemy galopować, to już skończy. Aronek daje buziaki, już mnie tam obślinił. Dobra, wsiadam. Dobra, wstępujemy z Aronem już ponad dwadzieścia minut, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby już zagalopować sobie po jednym kółeczku. I wydaje mi się, że Aron znowu będzie dzisiaj grzeczny, tak jak wczoraj, ponieważ wczoraj był po prostu całkowicie do pchania, więc mogę sobie w galopie pozwolić na to, żeby nagrać wam ten galop dzisiaj z góry. Więc zaczynamy. Aron, hop! Dobra, na lewo Aron był bardzo grzeczny, więc teraz zagalopujemy sobie na prawo. Hop! Super koń! Jestem ciekawa, jak na tej ścianie sobie poradzi Aronek, bo tu jest taki trochę zdenerwowany, ale jest grzeczny, więc git. I dzisiaj widzę, że już ma o wiele więcej energii niż na przykład wczoraj. Dzisiaj idzie już tak trochę żwawiej do przodu, ale to dobrze, o to chodziło. Dobra, Aronek był bardzo grzeczny w sumie na dwie strony w galopie, więc teraz sobie trochę pokusuję i zdam wam relację później. Skończyłam już jeździć i postępowałam już sobie z Aronkiem i dzisiaj był o wiele taki fajniejszy niż wczoraj, jeśli chodzi o jazdę, bo był taki po prostu chętny do przodu. Widziałam, że mu się już chce galopować, już był taki, że wiedział, że jest galop. Wczoraj był chyba po prostu w szoku, dlatego był taki przymulony, a dzisiaj, dzisiaj ten galop był taki żwawy, w kłusie też był taki naprawdę energiczny. Może też ten owies zaczął odczuwać, że ma więcej energii, ale jest fajny, bo przy tym nie jest taki, że wiecie, że niegrzeczny, tylko po prostu jest chętny do przodu, co mi się bardzo podoba. I w ogóle tak się spocił, pokażę wam. Nagrywam z flashem, żebyście lepiej widzieli ten pot. Aronek nie chce ci po oczach świecić. Patrzcie, tutaj, tu się tak spocił, pod pachami. Pod... Aron, stój! Prr, prr, prr. Pod popręgiem. Tutaj widzę, że też jest mega spocony pod siodłem, a nie pracowaliśmy jakoś mega dużo. Troszkę sobie pokusował, pogalopował. Pokusował trochę więcej niż wczoraj, jest prawda? Ale tutaj jest taki spocony, teraz też nie widać, ale tu ma pot wszędzie.
Masakra. Chyba mu derkę polarową ubiorę, bo nie chcę, żeby się przeziębił, bo jest chłodno. I muszę chyba zacząć myśleć o tym, żeby Aronka ogolić po prostu na jesień już niedługo. Jak on teraz wraca do pracy, nie ma w ogóle kondycji, jest strasznie zarośnięty, więc on się będzie pocił po prostu jak nie wiem co. Więc golenie będzie mu na pewno potrzebne. Muszę też się zastanowić, jaki chcę wzorek dla niego przygotować. I będzie też na pewno odcinek z golenia koni. Aron robi kupę. Idziemy zaraz na myjkę, schłodzić nóżki, ubrać derkę polarową. Jeszcze go później zawinę w owijki, albo powiem komuś, żeby go zawinął i będę mogła się już zwijać. Proszę bardzo, Aronek, tak jak Ci obiecałam, jak będziesz grzeczny po jeździe, to dostaniesz smaczka. A byłeś bardzo grzeczny, więc masz kokosowe z Horseline'a. Ubrałam mu dereczkę polarową różową, bo był spocony. Schłodziłam mu jeszcze nóżki wodą i wytarłam mu je słomą, żeby się jeszcze trochę podsuszyły szybciej. I mu zaraz je zawinę, jak do końca wyschną. Teraz jeszcze są troszkę wilgotne, ale już tak ledwo co. Co chuda, też ci dam smaczka, bo ty taka biedna, poczekaj. Musiałam iść specjalnie do paszarni po smakołyki, ale dam jeszcze dla chudej, bo mi jej szkoda, że ona jest taka chuda i zobaczyła, że daję Aronowi, a jej nie, więc jej też dam. Co mała? Proszę. Zobaczymy, czy jej posmakuje. Dobre, tak. W ogóle czemu Aron ma kratę zamkniętą? Muszę to zmienić, żeby sobie mordkę mógł wystawić. O. Proszę, Aronek. I resztę dam chudej. Niech ma, niech tyje. Słodziaki. Jej chyba nie smakuje. <laughs> Spróbuj. No, masz jeść i tyć, a nie wybrzydzać. Tak jak Aron. Zobacz, jaki gruby. Zawinęłam już nogi Aronkowi. Wygląda to bardzo nieudolnie, ale jak na to, że jest to tylko na noc, a nie do jazdy, to może być. Zaraz mu zdejmę derkę i się z nim pożegnam. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają te owijki, bo wyglądają okropnie. Patrzcie, jak brzydko zawinięte nogi. Okropnie. Tragedia. Ale Aronowi to chyba nie przeszkadza. Jest zajęty jedzeniem sianka, więc zdejmuję mu dereczkę i się żegnamy. Dobra widzowie, pożegnałam się już z Aronkiem, więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!